Cześć, witajcie w dzisiejszym haulu zakupowym. Zaczniemy nietypowo, bo od mąki, bo akurat musiałam postawić tutaj statyw. Mamy mąkę typu 00 do pizzy i mam też mąkę tortową do innych wypieków. Kupiłam dwa takie kalafiory, brokuły, ale też kalafiora mam jednego. Kupiłam kilka marchewek i kilka ziemniaków. Mamy bananki na przyszły tydzień, akurat zdążą dojrzeć na kolejny meal plan. Buraczki też dwa opakowania, takie od razu ugotowane, więc można je wytrzeć na tarce czy na mandolinie. Idealnie się sprawdzą do różnych posiłków. Mam też olbrzymią paczkę frytek. Mam nadzieję, że mi się zmieszczą do zamrażalnika, bo mam tam ostatnio bardzo dużo różnych wypieków. Cynamonki, drożdżówki z malinami, babeczki. Nie przejadam wszystkiego i muszę potem mrozić. Mięso takie z kurczaka, z kebaba. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale tak na szybko w tym tygodniu będziemy mieć w lodówce. Z białeczka mamy takie wielkie opakowanie kwarku z Lidla w wersji, co to jest? Brzoskwinia marakuja. Kilka klasycznych serków wiejskich. Mamy też mleko 1,5%, bo było tańsze niż 3,2. Nie ma większego <laughs> znaczenia dla mnie w zasadzie. Mleko proteinowe to do mojej pieczonej owsianki. Kupiłam też ocet, ale to do czyszczenia. I tak przy okazji mam też sodę, więc jeżeli jesteście w świecie CleanToka i tak dalej, to są takie domowe eksperymenty z czyszczeniem. Mam dwa opakowania piersi z kurczaka i dwa opakowania mięsa mielonego z indyka. Do domowego kebabu kupiłam dwa opakowania takiej przyprawy kebab gyros. I ze słodyczy na ten tydzień dokupiłam dosłownie dwa batoniki, bo mam jeszcze mnóstwo z zeszłych tygodni. To jest batonik proteinowy z wafelkiem, z ciastem kadafi i z pistacją. Polecam. Nie wiem, czy będzie na stałe w Lidlu, bo to takie trochę na fali teraz czekolady dubajskiej i tak dalej. No i Milka, taki batonik a la trzewik. I to tyle. A, zapomniałam najważniejsze. Dostawa Pepsi przyszła. Tyle, cześć!